Mogę to tego. To jest. A wiesz, że nas nagrywa?
Wiem.
Tamty.
<laughs> Tak. Jula influencerka. <laughs> Pyszne?
Jest cukier.
No masz tu jeszcze czekolady, zostało chyba trochę. O, już nie. Dobra.
Tylko lukier.
Już lukier został.
To masz
Niam, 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 niam.
Chcesz? <laughs> No dawaj, lukier. Raz, dwa, trzy. Zostały nam. I raz, i rozsmarowuj.
Das i mas.
I trzy. I ozdabianko.
I ostatnianko. To?
Mhm.
I ostatnianko. Hej!
obok siebie, nie na siebie. Nie w jednej kupie, bo spadną.
No tak, żeby tak.
Co tylko tu? Jest tam tutaj. To jest. O! Jeszcze go mogę spróbuję?
Możesz, ale jeszcze to trzeba zrobić.
Oj, tego.
<laughs> Jeszcze został ci domek do ozdobienia, panienko.
Pyszne?
No.
Już.
Kończone? Piąteczka. Brawo.
Musisz mnie zdjąć. Nagrywam.